Dobra, cześć. Co ja chcę powiedzieć? No, dobra, zapomniałem. Cześć. To jest kolejny odcinek, a na razie nie będę nagrywał, bo nie mam czasu. Na razie na laptopie. Słuchajcie, zaraz wracam. Dobra, patrzcie. Będziemy z tej gry korzystać niedługo. Na PS3, jak widzicie. Tak, FIFA 12. Dobra. Idę to odłożyć. Siema. Dobra. Zaraz się widzimy.